Kiedy powinniśmy robić wymianę bateryjki w kluczyku Audicy? Okazuje się, że samochód sam nas o tym informuje. Proszę wymienić kluczyk, bateryjka. Proszę wymienić baterię w kluczyku. No spoko. Więc na czym polega wymiana baterii w kluczyku od Audicy, w tym wypadku A4 B8? Potrzebujemy baterię. W tych kluczykach sprawdziłem, że to jest bateria CR2032. Wciskamy tutaj przycisk, wyciągamy kluczyk, następnie wciskamy tutaj i delikatnie wysuwamy. Bateria jest już na wierzchu. Tak, to ta sama bateria. No i składamy z powrotem. Dioda działa, wszystko działa. Tak wygląda wymiana baterii. I jeszcze takie pytanie. Czy trzeba coś kodować po wymianie baterii w kluczyku? No okazuje się, że w tym modelu niczego nie trzeba kodować. I po prostu można to wymienić samemu. Nie trzeba robić żadnej adaptacji w komputerze.
Dodatkowo taka informacja się pojawiła, że czasami nie działa moduł komfortu przy przytrzymaniu przycisków, przy otwieraniu i zamykaniu, to znaczy nie domyka szyb albo ich nie opuszcza przy otwieraniu. Po prostu ten moduł trzeba z powrotem zaprogramować przebiegami szyb, jak to się po prostu je programuje i tyle. A tak nie ma żadnej konsekwencji innej podczas wymiany tej bateryjki. Dziękuję bardzo.